Dzień dobry kochani, nazywam się Renata Ochniowska. Witam na moim kanale, na którym będę rozmawiała z osobami zakręconymi podróżniczo. To będzie świetna okazja, żeby dowiedzieć się, jak realizują swoje marzenia i co polecają mniej doświadczonym globtroterom. Moim dzisiejszym gościem jest nauczyciel historii w trzecim liceum ogólnokształcącym Paweł Kozak, który jest również pasjonatem podróży oryginalnych, bo przede wszystkim motocyklowych. Dzień dobry, witam.
No tak, dzień dobry, witam wszystkich.
Paweł, jak to się stało, że zacząłeś się pasjonować podróżowaniem, czy w ogóle jeżdżeniem motocyklem?
Jeśli chodzi w ogóle o samą pasję motocyklową, to bardzo się tym interesowałem. Pamiętam od takiego dosyć wczesnego dzieciństwa. Także udało mi się jakiś taki pierwszy motocykl z kupy złomu zmontować już w momencie takim, kiedy ukończyłem 8. klasę. Oczywiście nie nadawało się do turystyki, już pomijam względy takie, że prawa jazdy też nie posiadałem jeszcze wtedy ze względu na wiek. Ale generalnie rzecz biorąc to się zaczęło tak, że zacząłem jeździć motocyklami zabytkowymi. No one miały tę zaletę, że niejednokrotnie dosyć ładnie wyglądały, no ale te ze względu na możliwości techniczne, finansowe moje ówczesne jako ucznia i studenta, no to były takie, że 20 kilometrów, jakaś tam trasa czy 40, no to było już dosyć spore osiągnięcie, które wymagało później prac naprawczo-serwisowych przez najbliższy tydzień. Więc generalnie nie planowałem jakichś dalszych wyjazdów, aczkolwiek jakieś takie, pamiętam, w szkole średniej snuliśmy plany, żeby pojechać chociażby na Mazury takimi zabytkowymi motocyklami. No to się finalnie nie udało tymi zabytkami, ale udało się już tak w dalszej przyszłości. Natomiast zacząłem od zabytkowych motocykli i w miarę jak je usprawniałem, to coraz dalej nimi jeździłem. Zaczęły się udziały w zlotach, to były trasy rzędu 500 kilometrów. Aż w pewnym momencie zostałem namówiony tutaj przez kolegów z Zamościa na wyjazd na Ukrainę. No i tym zabytkowym motocyklem pojechałem do Kamieńca Podolskiego i do Chocimia. Tam w międzyczasie jakieś inne punkty były takie, które oglądaliśmy. No i tam zrobiliśmy w 3 dni 1000 kilometrów, motocykl się nie zepsuł, wrócił bez problemu. No i tak trochę tak, więc <laughs> nabrałem trochę zaufania i postanowiłem jeździć więcej.
Z pełnym sukcesem.
Tak się złożyło, że ten motocykl sprzedałem i kupiłem sobie inny zabytkowy motocykl. To było takie stare BMW, które wyremontowałem. Udało mi się tym zabytkowym BMW pojechać na rajd wołyński. W międzyczasie poznałem tutaj pana komandora tego rajdu z Kazimierza Dolnego, Henryka Kozaka. No i pojechałem na ten rajd wołyński chyba 3 razy.
Tym zabytkowym BMW przeze mnie wyremontowanym. No i tak bardzo miło to wspominam. Tak generalnie mam takie przeświadczenie, że zobaczyłem na Ukrainie wszystko, co chciałem zobaczyć. Mam na myśli wszystkie zabytki związane z obecnością polską, polską kulturą, ale nie tylko, bo też dorobek tej kultury ukraińskiej zobaczyliśmy, też oczywiście jakieś kontakty z Polakami tam, także dało mi to dużo radości, ale tak w pewnym momencie już zrozumiałem, że mam pewne przesycenie Ukrainą, więc w związku z powyższym postanowiłem się gdzieś tam kierować w inne miejsca. I taki moment nastąpił kilka lat temu, kiedy moim szwagrem postanowiliśmy wybrać się do Rumunii. No, opracowaliśmy trasy, oczywiście tam w grę wchodziły przede wszystkim dwie kultowe dla motocyklistów trasy górskie, Transalpina i Transfogaraska, plus jakieś zwiedzanie, Wesoły Cmentarz w Sapancie czy Wąwóz Bicaz. No, chcieliśmy też zobaczyć Morze Czarne, więc pojechaliśmy do Konstancy, także zrobiliśmy kilka tysięcy kilometrów, no i fajnie się to udało, byliśmy bardzo zadowoleni z tego, no i tak to się zaczęło tak już trochę na poważnie. No też pewne lody zostały przełamane, no bo pamiętam, że na tą wyprawę do Rumunii wzięliśmy multum rzeczy, które w ogóle nie były potrzebne. Do tego stopnia byliśmy przeładowani, że kolega zgubił namiot, no, który był przymocowany do motocykla. No, przykro, że to był mój namiot, nie? <laughs> Ale okazało się, że wcale tych namiotów nie trzeba wieść, jeśli tak się trzeba zwiedzać, wcale nie trzeba wieść kuchenki, wcale nie trzeba wieść tony ciuchów, więc da się zoptymalizować ten bagaż w jakiś taki sposób, żeby jednocześnie się tam nie przeładować, z drugiej strony, żeby można było komfortowo podróżować. Także takie były początki.
No właśnie, teraz coraz wygodniej się jeździ, bo coraz mniej rzeczy trzeba brać, prawda?
No tak, no też motocykl mam taki, że mogę wziąć paradoksalnie tych rzeczy znacznie więcej. No ale też, że tak powiem, potrzeby się zwiększyły, bo no, od jakiegoś czasu mój syn 12-letni, tak bardzo mu się spodobały te wyjazdy motocyklowe, a zaczęliśmy od takich wyjazdów niewielkich. No pierwsza nasza wyprawa to była Góry Świętokrzyskie. Było fajnie, bo pierwszego dnia był taki upał, że mało dziecko nie zasłabło. <laughs> Drugiego dnia, na koniec tego dnia uderzyła jakaś potworna burza i później już tylko padał deszcz, <laughs> więc no nie był to atrakcyjny wyjazd. No nie zraził się, więc jeździmy tam dalej. No drugi wyjazd, no to zaczęliśmy jeździć na Mazury, jesteśmy obydwaj fanami Mazur i to Mazur raz, że takich eksplorowanych trochę motocyklem jest multum tam naprawdę wspaniałych dróg, a do jeżdżenia motocyklem wąskich, pełnych zakrętów, a druga sprawa, że no też kempingujemy się i jeździmy pod namiot, nie szukamy kwater. Zależy nam na tym, żeby jak najbliżej przyrody, jak najbliżej jeziora, więc no takich kempingów też poszukujemy i takie kempingi mamy, znamy, które są takimi półdzikimi kempingami, oczywiście bez infrastruktury, natomiast no są legalne miejsca do rozbijania.
Chciałam zapytać właśnie, z kim lubisz podróżować? Wiemy, czy z synem, czy z kimś jeszcze?
No mamy taką niewielką grupę, która jest taką grupą trochę rotacyjną. Są znajomi, główne pierwsze skrzypce gra tam mój szwagier, ale w tym roku akurat tak się złożyło, że nie może pojechać. Natomiast mamy taką grupę przyjaciół, z którymi wspólnie jeździmy. Jest to tam kilka osób. Tak minimalnie jadą 2 motocykle, maksymalnie jedzie tych motocykli 5. Także tak mniej więcej, dlatego że uważamy, że większa grupa to jest już to kłopotliwe na drodze, nawet wyprzedzanie wolniejszych pojazdów, kiedy jest duże nasycenie ruchu. Tak powoduje raz, że niepotrzebną nerwowość, a dwa, że może też być takie niebezpieczne, jeśli ta grupa jest rzeczywiście duża, więc tak do 5 motocykli maks. I różnie bywało. No, generalnie jest nas tutaj trzech takich, nas dwóch z Zamościa, ja i kolega jeszcze Przemysław, którego pozdrawiam. No i mój szwagier, a reszta osób no, raz jedzie, raz nie jedzie, ale interesują się tą sprawą, jeśli obowiązki zawodowe i rodzinne pozwalają, to oczywiście uczestniczą w tych wyjazdach.
Mhm.
Natomiast no, z synem lubię jeździć, jest mimo 12 lat, no, ma dużą dozę cierpliwości na tą jazdę.
Wierny i wierny kompan.
<laughs> Tak.
Dobrze. Chciałabym Cię zapytać o porównanie podróży motocyklem i samochodem. Czym się różnią tak z Twojego punktu widzenia?
No po prostu jeśli jest ciepło, lato, to ja samochód definitywnie odrzucam, jeśli chodzi o podróżowanie. Nawet kilka tygodni temu byłem samochodem z rodziną, byliśmy we Włoszech, no to jak tą jazdę tam samochodem koszmarnie wspominam, <laughs> jakieś makabryczne korki. Nie wspomnę o zwiedzaniu i eksplorowaniu, gdzie trzeba wszystko ustawiać pod miejsce parkowania. Jest z tym problem, szczególnie w takich miejscach turystycznych. Natomiast motocykl oczywiście oprócz tych zalet, o których tutaj wspomniałem, a więc no, przede wszystkim nie stoi się w korkach. Druga sprawa, moc w motocyklu jest diametralnie większa niż w samochodzie. Tam nie ma problemów z jakimś wyprzedzaniem, prawda, czy omijaniem jakichś przeszkód. To naprawdę jest super i jedzie się w miarę płynnie. No i mimo że prędkości być może nie osiąga się większych, znaczy pewnie można, ale no ja jakoś specjalnie większych nie osiągam niż w samochodzie, ale mimo wszystko jedzie się szybciej. No i następna rzecz to jest taka, którą ja sobie cenię bardzo, to jest przede wszystkim czuć zapach kwiatów na zewnątrz, czuć ten wiatr, prawda, czuć temperaturę, więc człowiek cały czas jest w kontakcie z otoczeniem i to mi się bardzo podoba. Druga sprawa, no oczywiście mamy łączność, jeśli jadę z pasażerem, to moim synem, ale tak specjalnie powyżej jakiejś tam prędkości, no to ta łączność też jest utrudniona, bo są różnego rodzaju zakłócenia wynikające z wiatru, pędu powietrza i tak dalej. No więc generalnie można sobie jechać i można też się zastanowić nad różnymi sprawami, można sobie pomyśleć, pokontemplować. Także to są plusy. No i oczywiście najważniejszy plus, samochód jak się zepsuje, trzeba wzywać lawetę. Motocykl zawsze można popchać. No.
<laughs> No niby racja.
Powiedz mi, jakie najdalsze miałeś swoje wyprawy, dokąd jeździłeś najdalej lub może najbardziej pasjonująco, co cię najbardziej pasjonowało w tych wyprawach?
Znaczy, jakoś tak bardzo nam się spodobały Bałkany, to nie będzie żadnym specjalnym odkryciem, bo jest wielu motocyklistów, z tego co widzę, którzy po prostu lubią ten kierunek Europy do zwiedzania. Ja natomiast tak w początkach planowania takich miejsc wyjazdowych szukałem takich miejsc bardzo niekomercyjnych, dlatego że no wiadomo, że nie sztuka pojechać na Lazurowe Wybrzeże, wynająć sobie luksusowy hotel, dojechać tam i posiedzieć. Myślę, że większą satysfakcję daje nam odrobina trudu włożonego w tą podróż, więc wybieraliśmy miejsca, noclegi, które były takie, powiedziałbym, mało komercyjne, więc argument cenowy tutaj dawał wiele do myślenia, więc jeśli było taniej, no wiadomo, że te warunki były <laughs> jakieś tam gorsze. Aczkolwiek uważam, że da się spokojnie tam przespać za przyzwoite pieniądze i wcale nie trzeba wydawać jakichś tam ogromnych sum na to, żeby się noclegować. Natomiast tak, Bałkany, jestem fanem przede wszystkim Albanii. Bardzo podobała mi się Czarnogóra, aczkolwiek oblężenie samochodowe Czarnogóry jest gigantyczne i nie polecam tam podróży własnym samochodem, chyba że ktoś lubi stać w korkach. Także Bośnia, Hercegowina też uważam, że jest taki kraj nieodkryty, jest, prawda, jest pusto, szczególnie można sobie tam po górach pojeździć, jak ktoś lubi takie klimaty i widoki. Jest super. Bardzo fajna jest Serbia, też jest bardzo niekomercyjna, dlatego że tam do wielu miejsc można sobie po prostu pojechać i nikt nie chce od nas opłaty parkingowej, ani nikt nie chce od nas jakiejś opłaty klimatycznej, czyli jest jeszcze też tanio. Bardzo dobre jedzenie, szczególnie Bośnia, Serbia. Generalnie nie wiem, czy to wynika z tego, że sanepidu tam nie ma, ale generalnie to jedzenie jest bardzo dobre. Nie mieliśmy nigdy żadnych tam problemów wynikających z jakichś trudności żołądkowych czy trawiennych, wynikających ze spożywanych produktów. Ludzie też są bardzo mili i na przykład w takiej Albanii moim zdaniem bardzo wielu osobom zależy na tym, żeby ludzie z Europy przyjeżdżali tam turystycznie. Do tego stopnia, że głównym priorytetem na przykład na jednym z noclegów było to, że pani bardzo prosiła kilka razy, żeby dobre opinie napisać, jeśli chodzi o jej improwizowany pensjonacik. Tam warunki były całkiem dobre, no może nie było jakoś tam specjalnie luźno. Generalnie było czysto, była klimatyzacja, więc bardzo dobre śniadanie pani nam zaproponowała w cenie, a ceny były bardzo przystępne, rzędu tam 50 zł od osoby, prawda? I to samo centrum było w takiej miejscowości Gjirokastër. W Albanii też pamiętam nastawienie ludzi, którzy bardzo są spragnieni, turystów, którzy będą robić coś więcej niż tylko przyjeżdżać do luksusowych hoteli na samym wybrzeżu morza, że ludzie się zatrzymują, pytają się, czy potrzebujemy pomocy, jeśli trzeba, to nas gdzieś tam doprowadzą, jeśli mamy problem ze znalezieniem miejsca docelowego. Mieliśmy taki nocleg nad samym morzem, pamiętam, w takim pensjonaciku, może o nie najwyższym standardzie, no ale tak jak mówię, czysto było i w miarę luźno, ale było to 20 metrów czy 50 metrów od samego morza. Więc tam generalnie rzecz biorąc pan był tak zadowolony, że przyjechali motocykliści, Że tam zaproponował, żebyśmy motocyklami wjechali na dziedziniec budynku, gdzie to nie było stosowane wobec innych turystów. Także i obsługę instruował, żeby się starała, jeśli chodzi o nasze potrzeby. Aczkolwiek w zeszłym roku byliśmy w Chorwacji z namiocikiem i też bardzo miło to wspominamy. Ale oczywiście w tych miejscach takich turystycznych no, trzeba się liczyć z tłumem ludzi, tego nie uciekniemy.
Powiedz mi, czy jak wybieracie się w podróż motocyklem, czy potrzebne są jakieś szczególne przygotowania do takiej wyprawy?
Ci, którzy robią to profesjonalnie, to się przygotowują do tego fizycznie. Ja się tam specjalnie fizycznie nie.
Co masz na myśli?
Tam biegają, ćwiczą. Ja tam jeżdżę na rowerze trochę i to mi rzeczywiście pomaga. Natomiast myślę, że jeśli chodzi o przygotowanie samego człowieka, no to przede wszystkim trzeba mieć świadomość tego, że jeśli pojedziemy w takie ciepłe kraje, do upałów, w których nie jesteśmy często przyzwyczajeni. Więc ten pierwszy dzień bywa często ciężki, jeśli ktoś jest wrażliwy na takie wysokie temperatury. A tu trzeba liczyć się z tym, że nawet jeśli mamy ciuchy motocyklowe, które są przystosowane do upałów, to jednak mimo wszystko jesteśmy bardziej ubrani niż krótkie spodenki i koszulka z krótkim rękawem. Na głowie mamy kask, który owszem jakieś tam przewiewy ma, ale generalnie rzecz biorąc no jest w nim bardziej ciepło niż gdybyśmy go w ogóle nie mieli. W związku z powyższym trzeba się liczyć z tym, że aklimatyzacja jest potrzebna. To jest raz. Druga sprawa, uważam, chyba najważniejsza. Jak się jeździ motocyklem, to człowiek wie, co jest w stanie wytrzymać. To nie są jakieś tam przeloty. Jeśli jest autostrada, to owszem, możemy zrobić 500 czy 1000 kilometrów dziennie, ale to jest tak naprawdę 10 czy 11 godzin jazdy. Da się to wytrzymać. Nie chcemy tego codziennie, bo to jest męka i w ogóle jazda autostradą jest bardzo nieciekawa. Jeśli mamy jakiś dłuższy dystans do przejechania, no to jedziemy autostradą. Natomiast uważam, że przede wszystkim trzeba mieć ciuchy dostosowane do siebie. Nie muszą to być moim zdaniem ciuchy za ogromne pieniądze. Trzeba się zastanowić nad tym, w jaki sposób użytkuje się motocykl. Jeśli jeździmy głównie na południe, szukajmy takich ciuchów, żeby one miały dobrą wentylację przede wszystkim. To samo tyczy się butów, które też dobrze byłoby, żeby miały membranę, żeby nogi się nie gotowały w środku, także to jest ważna sprawa. No kask oczywiście względy bezpieczeństwa, także to jeśli chodzi o przygotowanie i dalej kwestia mocowania samego bagażu. No oczywiście ja preferuję motocykle turystyczne, bo są do tego przystosowane. Nie ma problemu z bagażem, jest mnóstwo opcji mocowania bagażu, pakowania, zabezpieczenia przed wodą i innymi, prawda, przeciwnościami przyrodniczymi, także to jest super. Ale wydaje mi się, że taka najważniejsza rzecz to jest to, żeby mieć ten motocykl po prostu sprawny. Można sobie jechać i widziałem relacje gdzieś tam w internetach, że ludzie małymi motorkami klasy 125 objeżdżają całą Europę za jakieś psie pieniądze typu tam 2 czy 3 tysiące złotych. Jest tour dookoła Europy i da się to zrobić. Natomiast musi być ten motocykl sprawny, bo tak samo jak z samochodem, najgorsza rzecz to jest awaria gdzieś tam za granicą. Tak mi się wydaje, że to po prostu... A często jest mnóstwo rzeczy, ludzie zaniedbują i widać jeżdżąc turystycznie samochody, motocykle może rzadziej, Ale widać te pojazdy gdzieś tam na poboczach i ludzie coś tam próbują naprawić, a w dzisiejszych czasach no to chyba niewiele da się zrobić. Przede wszystkim sprawny motocykl i dobre ubranie, które jest dostosowane do naszych potrzeb. Taką anegdotkę słyszałem, znaczy znam człowieka, który taką rzecz zrobił. Kupił sobie ciuchy motocyklowe, które bardzo mu się podobały, były renomowanej firmy. No i w tych ciuchach wybrał się do Włoch i dopiero później okazało się, że te ciuchy są owszem, ale to są takie ciuchy jesienno-zimowe. <laughs> Więc przy 40 stopniach myślę, że nie było zbyt komfortowo, ale mówię, dostosować to do własnych potrzeb i naprawdę nie trzeba wydawać jakichś dużych pieniędzy, da się kupić naprawdę coś w sensownych pieniądzach.
Powiedz mi, jakie jest Twoje największe marzenie podróżnicze?
Kilka. Wydaje mi się, że tak, kiedyś myślałem, że takim super przedsięwzięciem byłaby podróż na kołach do Gruzji, ale tak sobie myślę dzisiaj, że chciałbym sobie na przykład pojeździć po Turcji. Wydaje mi się, że takie naprawdę objechanie tej Turcji byłoby ciekawe. Chciałbym jeszcze wrócić kiedyś, udało mi się w czasach studenckich samochodem Cinquecento objechać Szkocję dookoła. To chciałbym jeszcze wrócić tam kiedyś i Szkocję sobie trochę poeksplorować. Kiedyś marzyłem też bardzo mocno o Norwegii, też taki dosyć popularny kierunek wzdłuż fiordu do punktu zwanego Nordkapem. Ale tak wydaje mi się, że pewnie atrakcje przyrodnicze byłyby ciekawe, ale nie wydaje mi się, że byłyby na tyle ciekawe, żeby jechać tak daleko. Należy się spodziewać, że nie byłoby dobrych warunków pogodowych. Ale chciałbym sobie pojeździć jeszcze tak kiedyś na spokojnie, na przykład sobie pooglądać zamki nad Loarą. Zresztą generalnie wybieram się i planuję w przyszłym roku wyjazd do Francji, ale to taki wyjazd militarny byłby trochę, bo chcieliśmy pojechać na plażę Omaha, znaną z lądowania w 1944 roku wojsk alianckich. Po drodze jest takie piękne muzeum Bitwy pod Falaise, gdzie zasłużyła się nasza dywizja generała Maczka, dywizja pancerna, tam walczyła też bardzo bohatersko, także po drodze. Oczywiście linia Maginota, Verdun. Chcieliśmy sobie zrobić taki wyjazd związany z eksploracją tych wszystkich miejsc, które związane były z wojnami, no i też udziałem Polaków, że tych planów jest trochę, jak że tak powiem, nie mam takiego jednego miejsca, które chciałbym, tak, o którym marzę tak strasznie, to się zmienia i te preferencje się też zmieniają. Na pewno nie chcę jechać specjalnie na północ, no, mimo wszystko, bo wydaje mi się, że jeśli chodzi o atrakcyjność zwiedzania miejsc, które wynikają z działalności człowieka, to nie ma. Jest piękno przyrody, tym można się owszem pozachwycać, ale myślę sobie, że dać na siebie kilka warstw ubrań, deszcze, wiatry, to tak nie bardzo mi się chce.
Nie ta pogoda na moto. I to jest ten minus względem samochodu.
No nie, no niektórzy mówią, że nie ma złej pogody na motocykl, jest tylko źle ubrany motocyklista. No.
Tak.
<laughs> Także da się to wszystko zrobić. Niemniej jednak prawda jest taka, że tak samo jak w zimie jesteśmy ogaceni wieloma, wieloma warstwami łachów, to nie czujemy się zbyt komfortowo. No taka prawda. Lepiej się czujemy w lecie czy na wiosnę, kiedy nie musimy się tak mocno ubierać.
Tak jest. Oczywiście.
I tutaj jest tak samo.
No to na koniec jeszcze, jaki plan na wakacje?
Na wakacje, tak, jedziemy do Słowenii, chcemy tam zwiedzić jaskinię, chcemy sobie chwilę pobyć nad morzem, chcemy pojeździć trochę w tych Alpach słoweńskich, jest tam kilka dróg takich bardzo ciekawych. Chcemy wstąpić do Austrii, w Alpy najwyższe, też tam pojeździć chwilkę. Jeszcze do końca plan nie jest dopięty na ostatni guzik. Na razie mamy miejsca, które chcielibyśmy zobaczyć, ale jak się mamy tutaj mieć takie robocze spotkanie lada dzień, więc ustalimy dokładnie, jak to będzie wyglądało i co zobaczymy. Później planujemy, tylko z synem prawdopodobnie gdzieś tam jeszcze pojedziemy. Więc no Mazury to na pewno, to jakiś tam weekendzik przynajmniej Mazury zrobimy, ale myślę, że jeszcze być może pojedziemy do Rumunii albo pojedziemy do Serbii jeszcze w sierpniu, jak się uda na jakiś tydzień i finanse pozwolą.
Mazury.
Takie plany. Zima przepracowana uczciwie była, motocykl został rozebrany, złożony ponownie, wszystkie części wymienione, także wszystko działa, już 2000 zrobiłem.
I wszystko działa.
No byliśmy w Bieszczadach teraz, także jako tak najpierw zrobiłem tutaj gdzieś tam około 1000 kilometrów koło komina, czyli tam w promieniu do 200 kilometrów, a teraz zrobiliśmy sobie wyjazd w Bieszczady w ostatni ten dłuższy weekend czerwcowy, więc wszystko działa. Sprawdziliśmy też nowe gadżety zakupione na chińskim portalu. Także bardzo dobrze się sprawują, które związane są z pakowaniem bagażu i przewożeniem bagażu, także jesteśmy przygotowani na zrobienie tych tradycyjnych 10 tysięcy kilometrów przez sezon, jakie robimy co roku.
No pięknie. Na koniec jeszcze chciałbyś coś dodać dla naszych słuchaczy?
Tak, polecam wszystkim, żeby kupili motocykle. Po pierwsze, nie będzie korków w mieście, po drugie, będzie przyjemniej się jeździło też i każdy będzie mógł dzięki wiatrowi, który wieje na motocyklistę, jeśli ma, to będzie mógł rozprostować zmarszczki.
Pięknie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję również.
Moim rozmówcą był Paweł Kozak, nauczyciel historii, zresztą słyszeliśmy tutaj fragment historyczny i pasjonat podróży motocyklowych. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję jeszcze raz.
Tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że spodobały Wam się podróżnicze doświadczenia naszego gościa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania